Słuchajcie, moi fani, jest nagła sytuacja. Patrycja Lipińska, ta pierdolona szmata baloniara, nie tylko, że zrobiła papę smerfa z dużych balonów, to jeszcze kurwa, no, ma kurwa dożywotni zakaz robienia smerfów balonów, cipa pierdolona. A do tego jeszcze dzisiaj kurwa pojechała do Łomianek na event ze smerfami i kurwa się pakowała z żywą maskotką Papą Smerfem, kurwa. Jeszcze miała ten swój zjebany balon zrobiony z Papą Smerfem, kurwa. Jebać tą kurwa jebaną rurę, kurwa, szmatę. Jest najgorszym złem, jakie mi spotkało, kurwa. Jebana animatorka. I może nie będę animatorem, ale kurwa poślę ją do piachu, kurwa. I tą jej koleżankę wyczółkowską, kurwa, Markusiek z Malborka. Też jest, kurwa, też kurwa trzyma z Lipińską, kurwa. I nie chciała mi więcej balonów zrobić, bo kurwa ją kurwa chroni przede mną, lubi ją, kurwa. Czy ja kurwa jestem niemiły, to teraz kurwa jestem na nią niemiły, kurwa. Jebać ją, kurwa, i Patrycję Lipińską, kurwa, szmatę zajebaną. Macie kurwa lajkować jej kurwa profile na TikToku, na Instagramie, na Facebooku. Macie kurwa lajkować, to słyszycie? A jak dostanę pieniądze, to kurwa zapłacę jakiemuś hakerowi, żeby kurwa zhakował jej pierdolone konto, żeby była z niczym, kurwa. Najwyżej kurwa pójdę na oddział zamknięty. Będę mieć kuć w kupę, ale kurwa tą Lipińską zajebie, kurwa, w kupę mać. Jest jeszcze jedno, przy tą szmatę nie mam kurwa komputera od 13 czerwca, kurwa. Jeszcze mi kurwa nie oddali, mimo że kurwa mam się uprawno, nic, kurwa na 17 dni, kurwa pierdolona, dziwka pierdolona. Najgorszy wróg, kurwa, najgorszy, rozumiecie? Smerfy nie należają do niej, kurwa, do mnie należą, do nas należą smerfy, kurwa, a nie tej jebanej szmacie, kurwa. Wypierdalaj z internetu, dziwko pierdolona.